Dobra, e, Maja jest w pełni przygotowana.
To jest dłuższe.
Troszeczkę na lewą stronę e, ciężar ciała, na lewą stronę.
Jedziesz przede mną czy za mną?
Ja?
No.
Nie no, ja nie mogę być przed tobą. Bo bym cię skopała. Maja wszystkich skopie, co są za nią.
Maja w drugą stronę, słuchajcie, Maja bliżej środka na razie, bo zrobimy dwa zastępy.
Dobra.
Przytrzymaj je przy szyi. Na krótko, na krótko. Trzymaj ręce przy szyi bardziej konia. Nie możesz też nimi manewrować za wysoko do góry. Tu, trzymasz przy szyi i jedziesz. Łydeczka, wypchnij konia biodrami w przód i uważajcie, niech yy, nie podjeżdżać do zadu yy, tej Majki. Niech pierwsza jedzie Hipsa. Dziewczyny, wy jesteście bliżej tu na środku.
R.
Was dzisiaj troszeczkę rozdzielę. I teraz tak, osoby, które będą jeździć zewnętrznie, na razie rozstępowujemy konie. Osoby, które będą jeździć, zastęp, który będzie jeździł zewnętrznie, będzie ćwiczył dosiad. Natomiast tutaj na środku spróbujemy troszeczkę nakierowanie koniem, e, porobić ćwiczenia. I Asia, ze względu na to, że ona troszeczkę, że tak powiem, ostatnio nam tutaj łobuzowała, trzymasz ją krótko, ręce masz do szyi i każde jakieś manewry to tylko lekko, ale nie za pomocą, musisz działać, jeśli ona ci będzie uciekać szyją, yy, na przykład za bardzo wystawiać się w prawo, będzie ci uciekać, bo ona jedną stronę ma taką sztywniejszą, to musisz bardziej działać pomocami zewnętrznymi i zewnętrzną wodzą ją ustawiać i mocniej dociskać zewnętrzną łydką, pracować nią, żeby ona ustawiała się jakby prawidłowo, tak?
No. Dobra.
Pracujesz mocniej zewnętrznymi pomocami.
Spróbuję.
I trzymasz, trzymasz, trzymasz ją.
A Milka na środku stoi, to ten przeszkadza czy nie? Czy tak się nastawia na Milkę?
To znaczy uważaj.
Aha, dobra.
Jesteś na kontakcie, palce są dociśnięte, nadgarstki postawione i jest krótko tutaj otrzymanie. Pięta do dołu i maszerujemy sobie. Na razie rozstępowujemy konie. I tam tak samo, ze względu na to, że one troszeczkę mają więcej energii, jesteśmy na kontakcie. Wolta też jest na kontakcie z koniem.
Maja mnie dzisiaj zabije.
W razie jakiegoś zdarzenia niespodziewanego, żebyście wy mieli kontrolę nad koniem.
Jakby Maja zaczęła kopać, to uciekajcie od niej.
Wiecie co? Ja mówię, Asia mi...
Jakby Chińca nie chciała skręcać, to ty też uciekaj.
Asia mi ostatnio zadała pytania, co zrobić w takiej sytuacji. Ja słuchajcie, ja nie miałam takiej sytuacji, nie wiem.
Jakiej?
Nie miałam takiej sytuacji, że koń odwrócił mi się na drugiego konia i zaczął walić zadem w tego drugiego konia.
Jakiej? Ale po co my przywołujemy w ogóle
Ale nie, wiesz co? Nie, to nie chodzi o przywołanie. Tylko zapytała się mnie, co ma w tej sytuacji zrobić.
Tak, jak wiesz, żebyś wiedział, jak zareagować w takiej sytuacji.
I ja wiesz co, ja zaczęłam w domu myśleć, ale ja mówię, kurde, nie miałam takiej sytuacji i nawet nie wiem, jak jej odpowiedzieć intuicyjnie. Co?
No, bo ja też nie wiedziałam, jak zareagować, nie?
No chyba, chyba wiesz, no chyba łydka w przód, bo tak się zastanawiałam, co jeszcze ci odpowiedzieć. No chyba łydka do przodu i żeby ją pchnąć po prostu, żeby ona poszła, co nie?
No.
Dobra, ja tu zrobię ćwiczenie. Wy sobie tutaj rozstępowujcie. Możecie sobie wjechać na te trzy opony tutaj z tamtej strony na y, slalom. Te dziewczyny, co są w środku. Tak. Maciula, napięte wodze i delikatnie tylko spróbuj z nadgarstka nią skręcać. Nie, nie za mocno odciągać tą wodzę.
Czyli?
I teraz jak skręcacie, widzicie, zewnętrzna wodza musi tu być napięta, tak?
Pr.
Zewnętrzna łydka też pracuje, żeby ten koń, wy macie lekko tylko wewnętrzną ręką pracować, żeby lekko, delikatnie ta szyja się wyginała, ale na wszystko na zewnętrznej rodzy, wodzy ją trzymamy, tak?
Pr. Pr. Pr, Maja.
I Asia tak samo ją, tym bardziej jak ona z głową ucieka, dobra?
Mhm, spróbujemy.
Zewnętrznymi pomocami pracujemy przy skręcaniu, czyli zewnętrzne to jest w tym kierunku jazdy, jak teraz skręcałyście w lewo, to prawe. Prawa wodza na kontakt, prawa łydeczka.
To jak skręcam w prawo, to mam prawą łydkę, nie?
Jak skręcasz w prawo, to zewnętrznie trzymasz lewo, a wewnętrzna łydka prawa do popręgu, a zewnętrzna za popręg, ale też nią działamy, jeśli koń ci ucieka głową.
Pr. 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 Dobry koń.
Ręce przy szyi. To może teraz się zamieńmy. Madzia z Asią wjeżdżają na obwód na chwilę. Dziewczyny wjadą sobie tutaj na slalom. Tak, Wodze napięte, łydki do tyłu. Madzia też na kontakcie z koniem. Żeby jak ona ci cokolwiek będzie chciała zakombinować, to żebyś miała nad nią kontrolę.
Dobra, dziewczyny na obwodzie, lewą rękę wodzę, prawa ręka do tyłu, na plecy. Jedziemy kierując jedną ręką konie. Tak, kierujcie. I nie tylko wodza jest, dziewczyny, jest też i nasz ciężar ciała, którym pracujemy, tak? Czyli też jakby i łydki, które dodajemy, i przenoszenie troszeczkę ciężaru ciała konia, tak? Pracujemy, pracujemy, kombinujcie. Tak, kierować, kierować. Wodze to jest dodatek. Dobrze, i spróbujcie teraz Hipsa i Maja zrobić pół wolty i zmienić kierunek jazdy.
Jedną ręką?
Tak.
No, idziesz. No, Maja. Majka.
O, kombinujcie, skręćcie. O tak, Asia, dobrze. Skróćcie jedną sobie palcami. Kombinuj, kombinuj. Dobrze. I w drugą stronę i zmieńcie sobie wtedy ręce. Za chwilę dziewczyny spróbują.
Ech.
Łydka, łydka. I łydka, i łydka. Wypchnij.
Nie, Maja, w tą stronę.
Tamtą rękę tu sobie złap. Dobrze. Dobrze. Zmieńcie sobie kierunek. Tak. Nikola, wy spróbujcie to w środku zrobić. Jedźcie tu już, już skręć, już skręć. Tutaj jedźcie takim, żeby się z nimi nie spotykać. O tak. I dziewczyny, w jedną rękę wodzę, druga ręka na plecy, proste plecy i kierujemy jedną ręką. Dobrze, Asia, dawaj, łydeczka, hop. No, to teraz masz Nikola. A to są i teraz zróbcie sobie teraz rękę. Dziewczyny już tam zmieniły ręce na obwodzie.
Nie?
Zmieniają.
To teraz którą mamy?
Yy, trzymałyście teraz yy, prawą do,
W prawej wodze.
prawą wodzę, lewa do tyłu, tak. I dziewczyny tu też zmieniają. Spróbuj, Madzia, czy się boisz? To nie. O tak, dobrze ją teraz prowadzisz, bo palcami możesz sobie w danym kierunku też ją poprowadzić. Dobrze, świetnie. Dobra, uwaga. Hipsa, Maja, kus.
Kus. Kus niego.
Do tyłu, Asia, nie do przodu, do tyłu.
Ania, ja nie chcę kusować z niej chyba.
Ja się boję, ona mi zrobi zaraz mnie zje. A to jest taka ten. Dobrze, Madziula, tylko zmień nogę. Dobrze idziesz. Asia, spróbuj sama.
Kus.
I trzymaj ją. Alasia, krótko ręce przy szyi.
Maja.
Dobrze, Madzia. Daj
Maja! Pry! Pry! Stój!
Polka, bierz za Kalinę.
<laughs> Majka, Majka chce galopować.
Asia, na takich wodzach jak jesteś w tej chwili i ty nie możesz, jeśli ona ci próbuje, kombinuje.
Pry! Pry!
Chodź do pełnego świata. Spokojnie.
Ja się boję.
Nie bój się. Dobra, jedźcie kusem na razie. Asia, spokojnie, kus.
Czemu ona mi...
Ty umiesz galopować.
Czemu ona mi zagalopowała?
Pomału, spokojnie, jedź, ale delikatnie, delikatnie teraz łydka. Delikatnie, no jedź.
Jest. Ja się boję.
Nie bój się, jedź. Dawaj, kus.
Kus.
Delikatnie, łydka, kus.
Patrz.
Majka, do tyłu odchyl się. O tak. Widzisz, jak zawsze nie chciała, to teraz chce.
No.
Ręce przy sobie, koło szyi trzymaj. I zewnętrzną, Asia, pracuj zewnętrzną troszeczkę, wodzę napnij, żeby ona właśnie się ta szyja nie wychyliła.
Pry. Pry.
Zewnętrzną.
Pry. Dobra.
One
Pry, Maja. Pry.
Nikola i do sępa. Tak, Nikola, dobra noga, chociaż zła. Tak. Lewi ma dobrą, Maja ma dobrą. Asia, a tak, tak. Postawione przy szyi wodze. Aniu! Dobra.
Pry, Maja.
Dziewczyny, zwalniamy do sępa. Maja się trzyma daleko od sęp.
Pry.
Spokojnie. Majka, jestem z ciebie dumna, super. Kalina, marsz!
Pry, Maja.
Kalina! Dawaj jej łydkę. I Nikola, ale z wodzami od razu.
Pry.
Hop! Kalina, marsz! Tak, ręce, słuchajcie, dociskane do wodzy. One nie mogą sobie tak luźno być, bo koń szarpie, szarpnie głową i wam wytrąci tę wodzę z ręki. One mają być trzymane. Tak. Hop.
Nie, pry. Maja, pry! Majka! A! I zleciałam.
Działa. Aha, muszę sobie te strzemiona zrobić.
Ty jesteś kurde niegrzeczna, bo nie chcesz nawet kusować, tylko od razu galopować.
O Jezu, ona też galopowała?
No, dlatego ja nie chcę na niej, ja chcę na lonżę, bo ja jeździłam od września.
O Jezu, to ja, to ja też się boję.
Ja pierdzielę mi dzisiaj galop.
Teraz jest dobrze.
Dobra, to muszę popręku poprawić.
Ja ci poprawię poprawię.
Tak?
Trzymaj.
Ona jest przywiązana? Tak. Dobra. Jeszcze z siodłem polecę.
Co?
Jeszcze z siodłem polecę.
No. Dobrze, się nic nie stało. Jest zapięte, zapięte, zapięte.
Dobra. Że mi się ręce trzęsą ze stresu.
No, bo to jest, wiesz, upadek to ja nigdy nie jest nic cennego, bo to, to są... Masz świadomość tego, że to są kurde centymetry, żeby było źle upaść i sobie coś zrobić, nie? To nie ma co.
Czekaj, jeszcze mam źle.
Wyglądało z daleka to strasznie, no i taki fikołek.
No. Serio?
Dobrze, że, dobrze, że się ona, że Majka się zatrzymała.
<laughs> Ja tylko czułam takie szarpnięcie, że ona nagle mnie szarpnęła.
No
Że poleciała w galop, to tam spoko, ale tak nagle było w bok.
No. Wyglądało to, wiesz. No, dzisiaj ta jazda. Nie?
Asia, nic cię nie boli?
No na razie nie. Cześć.
Dobry, pani mnie rozprasza. Znaczy mojego konia.
Ale miałam zawał, jak Maja jecha- leciała w stronę Olgi.
No. Ale to jest wredota rzeczywiście.
Asia, Majka jest już spokojna! Jak się czujesz psychicznie?
<laughs> Boję się jej.
Ania, niech tak zostanie!
Nie no! Siadaj na konia!
Asia, bo jak chcesz, to ja ci oddam Majkę.
Ania, bo jest spokojnie, ja sobie pójdę tam.
Na pewno? Tak. Nie chcesz konia? To ja mogę na hipie. No ci ja obojętne tak naprawdę.
Dobra, to chodź Maciu, jak chcesz, to ty możesz na Majkę.
Ja dziękuję.
Nie?
To może my sobie postoimy?
Dobra, Fixa niech idzie tu na przodzie i, zru- i wy sobie idźcie, a Marta spróbuje zagalopować. Wylecieć, dawaj, idź nią, spokojnie. Trzymaj. Ale trzymaj ją, nie, ale nie daj.
Stój podejdź. Jak musisz oddziaływać przeciwstawem, krócej dobrze.
Ale tam są czarne chmury.
One sobie poszły na szczęście.
Nie, tam, tam, tam.
Aha, tam, no. No, kucyk przeszkadza, tak. Prr.
Dalej idź.
Prr. No.
Co?
Celina, idź.
Celina marsz.
Celina. Już, idź.
No dawaj, dawaj, Nikola.
Dobra.
Asia, ona już jest grzeczna.
Tak? A mi się na hipcie tak dobrze siedzi.
O, ja tam nie podjeżdżam.
Marek, chodź na chwilę. Stań przy hipsie.
Ja.
Ja już ją zmęczyłam.
A ty się boję o swoje życie.
Zaraz zrobimy sobie zastęp.
Jeszcze ona mnie gryzie.
Trzymaj.
Nie próbuj.
Trzymasz ją?
Chwila.
Teraz tak, zrobimy zastęp, ja pojadę, Nikola, jak wam się teraz nie uda, to już robimy zastęp do kusa.
No nie zabije.
Ja pojadę na hipsie, za mną pojedzie Holta, za Holtą Megi.
Za, skracałaś, nie? Czy nie?
Nie, właśnie ci wydłużyłam.
Dobrze.
Chodź. Ale jazda, co?
Ja siądę. Ech. Się nogi trzęsą.
No ja wiem, pomału. Ja tylko chcę, żebyś nie miała takiego psychicznego później przed nią lęku.
Czekaj.
Hop. Ona już jest grzeczna. Trzymaj ją.
Czekaj.
Nie wiem, czy ci równo wyregulowałam. Staram się równo. Chyba równo. Trzymaj.
Prr. Dobry koń.
Musimy, musimy na różnych. Asia, dołącz do nas bardziej. Dokusuj teraz trochę.
Kus. Kus.
A
Na razie tak. Maja. Dobry koń. Kus.
Dobrze, Maja, jedź, pomalutku jedź za nami.
Brr. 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 Dobry koń. Kus. Kus. Dobry koń. Dobry koń. Brr. Brr. O, dobry koń. Kus.
Salinka, uważaj na mnie. Prr, prr. Dobry koń.
Dobra, dziewczyny, jest Asia?
No?
To spokojnie busikiem tutaj na razie idziemy.
Pus.
Asia, a krótko.
Brr. No nie, Majka. Brr. Brr. Dobry koń. No idziesz, Majka.
Będzie padał, no może tak być.
Dobra, Maja. Dobry koń. Tak.
Czy coś komuś
Tu.
Dobra, na razie nie muszę. Julian, ty rozrabiaku, rozrabiaku.
Chodź. Chodź, Majeczka. Dobry koń. Patrz, co mam dla ciebie. Nie.